Dzień dobry ponownie ze Strasburga. No, pół godziny temu zakończyła się debata tu w sali plenarnej wokół raportu końcowego komisji badającej przypadki nielegalnego używania oprogramowania Pegasus. Między innymi w tej komisji pracował nasz gość, właściwie pracuje, bo komisja nie zakończyła pracy, Łukasz Kohut, Nowa Lewica, Socjaliści i Demokraci.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Yy, najważniejsza rzecz, żeby, żeby widzowie wiedzieli. Co to była za komisja? Przypomnijmy krótko, co jest w raporcie końcowym i w jakim stopniu to może być ważne z punktu widzenia chociażby sytuacji w Polsce i nadchodzących wyborów. No bo jak wiemy, chociażby system Pegasus był wykorzystywany przy okazji poprzednich wyborów do podsłuchiwania szefa sztabu wyborczego Platformy Obywatelskiej.
Tak, to była komisja śledcza, to jest ciągle komisja śledcza Parlamentu Europejskiego, która została powołana piętnaście miesięcy temu tutaj w Parlamencie Europejskim. Do tego właśnie wyjaśnienia, jak wyglądała, jak wyglądało podsłuchiwanie, używanie tej cyberbroni Pegasus w wielu państwach członkowskich Unii Europejskiej, nie tylko w Polsce i na Węgrzech. Oczywiście wiemy, że w Polsce i na Węgrzech najbardziej, bo to jest jakby element szerszego obrazka w związku z łamaniem praworządności przez polski i węgierski rząd. Natomiast w kilkunastu państwach Unii Europejskiej rzeczywiście Pegasus został użyty przez służby państw. I my stworzyliśmy takie podwaliny pod, pod ten, ten raport. Jest taką podwaliną do tego, żeby przede wszystkim o tym szeroko mówić i dyskutować w, we wszystkich państwach członkowskich Unii Europejskiej, nagłaśniać tą sprawę inwigilacji, bo to nie jest taka zwykła inwigilacja, tylko to jest możliwość rzeczywiście wgrywania nawet na urządzenie inwigilowanego różnego, różnych fake newsów, zdjęć, wiadomości. I chodziło też o to, właśnie o to, żeby nagłośnić w ogóle samą cyberbroń, żeby ludzie, obywatele Unii Europejskiej wiedzieli, z czym mamy do czynienia, że jest to bardzo niebezpieczne. Jeszcze teraz obecnie w tych czasach, kiedy wchodzi A I, to tym bardziej będą, będzie możliwość wgrywania różnych fejkowych filmików. Ale generalnie muszę powiedzieć, że ja jestem bardzo zadowolony z pracy w tej komisji, bo to jest rzeczywiście duże doświadczenie, nawet nie tylko polityczne. Po prostu zobaczyliśmy to, że rzeczywiście w wielu państwach członkowskich po prostu technologia wyprzedziła prawo i po prostu bardzo wiele rządów skorzystało z tej okazji, żeby inwigilować czy to dziennikarzy, czy wymiar sprawiedliwości, czy niestety także polityków opozycji. I rzeczywiście w kontekście tych wyborów, które są przed nami na jesieni w Polsce, jest ogromne zagrożenie, że rzeczywiście oprogramowanie podobne do Pegasusa, bo już wiemy, że polski rząd nie ma Pegasusa w, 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 swojej, w swoich narzędziach, ale są inne oprogramowania, że Predator czy, czy jeszcze inne. I jest to bardzo niebezpieczne, tym bardziej, że wiemy, że w Polsce powstał taki trójkąt bermudzki pomiędzy mediami publicznymi, prokuraturą a służbami specjalnymi. I po prostu te e, fejki krążą po prostu w tym trójkącie i, i to wszystko, co dotknęło pana senatora Krzysztofa Brejzy, te wszystkie e, no, skonstruowane przez e, w cudzysłowie dziennikarzy telewizji polskiej materiały na, na jego były po prostu nieprawdziwe i to jest ogromne zagrożenie dla demokracji nie tylko w Polsce, bo oczywiście Polska jest na świeczniku, dlatego że te wybory są na jesieni, to są ważne wybory dla, dla Unii Europejskiej, dla całej Unii Europejskiej, nie tylko w kontekście Węgier, które już tak naprawdę są za bramą, bym powiedział, bo już te trzecie, ta trzecia kadencja Fideszu no, za, zabiła demokrację w, w Budapeszcie, ale także dla innych państw członkowskich, które nie mają uregulowanego tego, tego prawa i no, powstał taki pomysł właśnie w, w pracy tej komisji, żeby nazwać i, i spróbować jakoś zdefiniować bezpieczeństwo narodowe na tej, na tej, na, w tej przestrzeni europejskiej, żeby Komisja Europejska też się tym zajęła, żeby, żeby ta definicja bezpieczeństwa narodowego została w końcu przez e, instytucje Unii Europejskiej e, zdefiniowana, bo, bo tym się zasłaniają wszystkie praktycznie państwa członkowskie, które z tej cyberbroni m, korzystały, a wydaje nam się tutaj w, w Parlamencie Europejskim, że trzeba to po prostu nazwać e, i jakoś tam zalegalizować, bo są, fakty są takie, że oczywiście do e, inwigilacji e, pedofilów czy terrorystów taka broń jest potrzebna, natomiast nie do tego, żeby walczyć z opozycją czy z, z dziennikarzami.
Rzeczywiście no, te dwieście ponad stron raportu komisji to są rekomendacje. Komisarz Reynders, który brał udział w tej debacie, tak jak do tej pory słyszałem, posłowie mieli trochę pretensje, że komisja słabo reaguje na te przypadki, które już były wcześniej nagłaśniane. No, do wielu rzeczy się zobowiązał, a na pewno zobowiązał się do tego, że komisja nie będzie zamykać oczu na to, ale też na przykład pani Róża Thun w tej debacie powiedziała chyba ważną rzecz, żeby jak najszybciej Komisja Europejska zorganizowała no, coś w rodzaju takiego laboratorium, jak jest w Kanadzie, żeby praktycznie no, można było gdzieś szybko w Europie sprawdzić, czy na przykład taki telefon, czy inne urządzenie właśnie nie jest objęte takim szpiegowskim e, e, oprogramowaniem. Pa, pa, pana zdaniem, e, tak jak pan słuchał komisarza Reyndersa, rzeczywiście jest szansa, że się tym zajmą?
Tak, tak uważam. To jest rzeczywiście rekomendacja też komisji tego raportu, żeby taki e, hub powstał, żeby e, na, na tym poziomie europejskim się tym zajmować. Mam poczucie, że ta defensywna postawa Komisji Europejskiej początkowo chyba wynikała z tego, że no część też y, komisarzy i urzędników Komisji Europejskiej podobno była y, Pegasusem inwigilowana. Y, Jest też pomysł, żeby Rada Europejska spotkała się tylko w tym temacie, żeby jakoś się tym tematem y, zająć na poziomie y, szefów państw. Oczywiście widzimy tą defensywę y, i Rady, i Komisji, widzieliśmy ją wcześniej. No dzisiejsze wystąpienie komisarza Reyndersa no, daje jakąś nadzieję. Wydaje się, że rzeczywiście po tym naszym naprawdę szczegółowym raporcie, świetnie napisanym przez no, wieloletnią europosłankę Sophie in 't Veld, wydaje się, że jest to jakieś takie zielone światło do tego, żeby się tym zająć i, i dzisiejsza debata to pokazuje. No na pewno wszyscy będą się przyglądać temu, co się będzie działo w kampanii wyborczej w Polsce, bo widzimy, jak te media publiczne w Polsce są zblatowane z władzą.
No już może niech pan ich nie nazywa publiczne.
No właśnie, ja dzisiaj mówiłem, że powstał w Polsce N R D bis, że Kaczyński obiecywał Bawarię, a mamy N R D. No bo trochę to tak wygląda, że rzeczywiście to, ta nasza Polska stała się takim Stasilandem, gdzie po prostu podsłuchy są, na, są codziennością i wszyscy się do tego powoli trochę przyzwyczailiśmy, a tak nie powinno być, dlatego że rzeczywiście to łamie wszystkie możliwe prawa obywatelskie i prawa człowieka. No wyobraźmy sobie, że rzeczywiście to urządzenie, które jest przecież z nami dwadzieścia cztery na siedem, no może, może nas śledzić w każdych intymnych sytuacjach, w łazience, w sypialni. To jest bardzo niebezpieczne i myślę, że dzięki pracy tej naszej komisji ta świadomość też obywatelska wzrasta.
No ale chyba nie wzrasta świadomość w obozie rządzącym, ponieważ wypowiadający się podczas tej debaty przedstawiciele tegoż obozu, mówię o obozie rządzącym w Polsce, no oczywiście powtarzają, że to wszystko nieprawda, że, to, że, że cała ta komisja miała właśnie powstać do tego, żeby zbadać w ogóle sytuację, a tak naprawdę raport jest głównie o Polsce, debata jest właściwie o Polsce. No i cały czas się bronią, że to są tylko polityczne e, manipulacje, które mają na celu dyskredytować rząd, który przecież w demokratycznych wyborach uzyskał mandat od społeczeństwa do rządzenia.
Ja uważam, że to jest ogromna manipulacja, dlatego że ja słuchałem tej, tej, tej debaty całościowo i y, Węgrzy mówili o Węgrzech, y, Katalończycy mówili o Hiszpanii, y, Grecy mówili o Grecji. No taka jest specyfika Parlamentu Europejskiego i oczywiście y, gdy wyciągniemy wypowiedź pani posłanki Kempy czy, czy pana Tarczyńskiego, no to oczywiście on się odnosi do tego, że atakuje się Polskę na arenie międzynarodowej, ale tak naprawdę oni doprowadzili, rząd y, PiSu i Solidarnej, Suwerennej Polski doprowadził do tego, że, że dzisiaj mamy dwie debaty rzeczywiście, które dotykają mocno Polski i to chyba nie jest patriotyczne do końca ich zachowanie, że w ciągu tych ośmiu lat doprowadzili do tego, że Polska jest takim właśnie przykładem państwa, gdzie łamie się praworządność i podsłuchuje się obywateli i, i opozycję, więc ja mam... Słyszałem też tę, tą wypowiedź pani Kempy, gdzie ona się oczywiście zasłaniała tym bezpieczeństwem narodowym. No ja zapytałem wprost pani, pani posłanki, no a gdzie, jakim bezpieczeństwem się zasłaniacie, skoro, skoro przez pół roku nie potrafiliście znaleźć ruskiej rakiety? Więc niech oni się może zajmą tym, żeby rzeczywiście Polska była bezpieczna i silniejsza w strukturach Unii Europejskiej, bo naprawdę na to tutaj wszyscy liczą, bo Polska jest pantem, państwem obecnie frontowym i wszyscy chcieliby w Unii Europejskiej, żeby rzeczywiście przestrzegała demokracji, praworządności i traktatów. Tylko tyle.
No to już króciutko na koniec, bo pan wspomniał o dwóch debatach, no to wróćmy jeszcze do tej debaty o dziesiątej czterdzieści. Akurat wtedy w imieniu grupy socjalistów, w której pan jest, wypowiadał się pan profesor Marek Belka. Też bardzo ostro mówił o bolszewickiej komisji, którą w Polsce chce się, chce się powołać. Tylko po jednej osobie w tej debacie mogliśmy usłyszeć właśnie reprezentantów poszczególnych grup. Gdyby mógł pan wystąpić, co pan by powiedział?
Czy ja generalnie uważam, że też przegrzewanie tematu nie, nie jest dobre i mieliśmy pewną taką wewnętrzną dyskusję, czy to dobrze, że ta debata się odbywa kolejny raz, bo pamiętamy, że taka debata podobna o, o tej komisji odbyła się e, dwa tygodnie temu w Brukseli. E, ja uważam, że e, trzeba poczekać, co się rzeczywiście w Polsce wydarzy i wtedy zareagować, bo nie wiemy, co się wydarzy. Są plotki, że dzisiaj rząd PiSu to i posłowie PiSu przegłosują w, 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 w polskim parlamencie, ale ja mam poczucie, że tutaj tak naprawdę obojętnie w jakim kształcie to zostanie wprowadzone, tutaj chodzi bardziej o, o gonienie króliczka niż złapanie króliczka i ta zmiana, którą Duda zaproponował, prezydent Duda zaproponował, właśnie pokazuje, że im nie chodzi o to, żeby kogoś rzeczywiście pozbawić praw obywatelskich, tylko bardziej im chodzi o to, żeby o tym po prostu się przez dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu w telewizji publicznej e, mówiło i dyskutowało i, i ta dzisiejsza wypowiedź pani Szydło tylko o tym świadczy, bo ona się znowu odezwała i powiedziała wystąpienie dla swojej bańki medialnej, oczywiście używając słowa reset, filmu, który, filmu w cudzysłowie, który, który grzeją od trzech dni i to jest bardzo przerażające, bo, bo, bo kluczem rzeczywiście do, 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 do tego, żeby państwo było demokratyczne, musi, muszą być wolne publiczne media, w których jest debata, której, do, do której są dopuszczeni przedstawiciele różnych partii politycznych, a tego niestety od kilku lat w, w telewizji publicznej nie ma i to jest coś, co na pewno przeraża y, komisarza Reyndersa i innych przedstawicieli Komisji Europejskiej. Bardzo się cieszę, że dzisiaj padły te słowa o tym, że ta kontrola wyborów prawdopodobnie się odbędzie z tej pozycji, czy to instytucji europejskich, czy, czy O B W E. Ja na Komisji LIBE na ten temat mówiłem, że chciałbym bardzo, żeby, żeby Komisja Europejska też pomogła po prostu tym N G O-som, które starają się skontrolować te wybory w, w Polsce, bo wiemy, że Komitet Obrony Demokracji tworzy swoją jednostkę do tego, żeby te wybory kontrolować. Zresztą ja sam ostatnio w, w małym, małej miejscowości na Śląsku, w Pszowie, byłem też z, z ramienia O K W właśnie KOD-u, kontrolowałem wybory takie uzupełniające, bo trzeba przygotowywać społeczeństwo obywatelskie do tego, żeby w tych wyborach rzeczywiście było bardzo aktywne.
Łukasz Kohut, Nowa Lewica, tu w Parlamencie Europejskim Grupa Socjalistów i Demokratów, był naszym gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, to tyle dzisiaj ze Strasburga.